Dzieje się! Valencia chce sprowadzić Kacpra Urbańskiego. Pojawiły się doniesienia, że klub z La Ligi jest zainteresowany pozyskaniem młodego polskiego pomocnika i prowadzi rozmowy w tej sprawie. Urbański po nieudanym wypożyczeniu do Mocy szuka szans na odbudowę po nieudanym sezonie w Serie A. Valencia jest gotowa zapłacić za niego kilka milionów euro. Klub z Hiszpanii nawiązał już kontakt z zawodnikiem i jego agentem. Trwają obecnie rozmowy dotyczące zakupu piłkarza oraz jego wynagrodzenia. Valencia, która zakończyła miniony sezon La Liga na 12. miejscu, widzi w Urbańskim potencjał do wzmocnienia swojej drużyny w następnym sezonie. Kacper Urbański, mimo młodego wieku, ma już za sobą występy w reprezentacji Polski na Mistrzostwach Europy 2024. Jego umowa z Bolonią FC obowiązuje do 30 czerwca 2026 roku. Jak myślicie, czy to będzie dobry kierunek dla Kacpra Urbańskiego? Czy zdoła się odbudować w hiszpańskiej La Liga i zacznie nam błyszczeć jak dawniej?